Jastrząb obsługuje palnik z wprawą godną podziwu. Nie chodzi nawet o samo cięcie. Ważny jest plan, a doświadczenie pozwala ekspertowi błyskawicznie wybrać miejsca cięcia i przewidzieć, jak zachowa się ta sterta żelastwa.
Dawaj.
Równo idzie, Zbyszek?
Co?
Jedziemy!
A co to tak?
Ty poczekaj chwilę.
Co się dzieje? Ej, stój! Co się dzieje? Nie masz za sztywny łańcucha?
Mam.
Trzymaj za sztywny łańcuch. Łańcuch nam się napręża i mógłby się zerwać. Musimy teraz łańcuch wydłużyć, bo nam tu się zaczyna robić ciasno.
Zdejmiesz, hrabia? Co? To ja trochę.
Daj go jeszcze do góry. Dobra.
Niech on trochę pociągnie. Jacek, dawaj ty. Dawaj, dawaj.
Jedź!
Dawaj, dawaj. Dlaczego ty nie skręcasz w tę stronę tu?
To?
Dlaczego tu nie kręcisz w tę stronę? Po co się pchasz tu na to?
Po to, żeby kąt zachować. Prosto, żeby jechać. Zobacz, że już zachodzi. Radek, to się strasznie marnie zaczyna robić.
Dlaczego?
No mnie się miejsce zaraz kończy. Zyskamy trochę na tym, bo ja uważam, że niedługo to tabelka zacznie się wspierać z tą belką. I już to będzie stało, będzie można tam po kawałku odcinać, no bo innego wyjścia nie ma.